Daj, daj.
5 sekund. Nie lubię cię.
Nie chcę, żebyś się spaliła, wiesz?
Żyrafy i zebry, zobacz.
Błyszczysz?
Tam daleko żyrafy dwie.
Dawaj.
Mają długie? Co mają długie żyrafy?
To jest takie kupione specjalnie duża tuba. Zostaw, nie rób.
Rączki mają zebry, tak? Takie konie, zebry.
Słuchaj, to jest specjalnie duża tuba, żeby wystarczyło ci na wszystkie kąpiele. To jest do wody.
O jedzie do drzewa.
Nie spadł. Tak? Jesteś już namalowana? Nie spalisz się teraz. Uwaga, chciała sweterek albo bluzkę jakąś na mnie, halo? To ja mam, tak? Spodenki mam, ketry mam i mam bluzkę wczoraj. Ja mam też, tak? Dobrze. No to jest właśnie ten wodoodporna emulsja, ja ją nasmarowałam już. Czekaj, kark jeszcze pokaż. Jak mi spadnie kapelusz. Dawaj kark.
Idźcie sobie umyć ręce tam, Robert.
Daj, daj.
Idźcie sobie umyć ręce tam.
Babcia teraz maluje zebrę.
Dobra, już się nie spalisz.
One mają grubsze paski.
Dobra, który tam? Emil, to ty miałeś.
Nie, bo Robert. To ty miałeś to emulsję. Emulsję miał Robert.
Tobie też posmarować? Trochę. To jest takie na opalanie. Będziemy po słońcu teraz łazić, chociaż jest wiaterek, ale wiesz.
Może za parę lat.
Dobra, który chce siku? No, mama, potrzymaj teraz wózek, ja pójdę, żeby on nie wyjechała. Tak? Ja teraz pójdę, okej? Trzeba pilnować, nie? Też rączki sobie wytrzeć, a ty nie chcesz?